A widzę tu jakieś czułości na mecie. Jesteś dumna ze swojego zawodnika?
Bardzo, najbardziej na świecie.
Dobrze się dzisiaj spisał?
Najlepiej, jak zawsze.
Jaka będzie nagroda?
Nie mogę powiedzieć.
Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. I hear your voice.
Zimno!
It's like an angel
Co? Zimno! Tak, zimno.
I have no choice.
Dobra, to zamykam brameczkę. 13 Agata Kolka. Agata? Dobra.
I close my eyes. Oh God, I think I'm falling out of the sky. I close my eyes. Heaven help me when you call my name. It's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there like a child. You whisper softly to me.
I wyłoniła się, na mecie pojawiła się Anna Skarbek-Malczewska, Politechnika Krakowska. I Maria Strzeżek na miejscu trzecim.
I wszystko mówię przed przelotem, znaczy przed tymi przełamaniami, wysoko linia, tam widzę ktoś stoi, mówię tylko żeby w niego nie wjechać. No i dobrze się udało.
Cześć, już się bałem, że nie będziecie na mecie i nie będzie dobrego dopingu.
Muszę, wczoraj z więzienia wyszłam.
Jak to? Za co siedziałaś?
Gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
No i mi leczyli mnie. Cześć kochanie, cześć!
Jest dzisiaj bardzo ciepło, trasa była sypana salmiakiem. Powiedz, czy to pękło, czy wytrzymało?
Dosyć wytrzymało. Jest dosyć fajna trasa. Tylko przygotowanie zawsze zawodnika może być lepsze.
Kasiu, no wreszcie pojawiłaś się na zawodach AZS Winter Cup i po pierwszym przejeździe wszystko wyglądało doskonale. Powiedz, co się wydarzyło w tym drugim, że nie dotarłaś do mety?
Dziura się wydarzyła. No niestety przeliczyłam się. Chciałam troszeczkę Bardziej zaoszczędzić na czasie w drugim przejeździe. No i nie jechałam tak bezpiecznie do jechania, no i w pewnym momencie wyleciałam.
Nie można jeździć bezpiecznie na dojechanie.
No nie można, ale czasem trzeba.
No wreszcie udało się to, co się nie udało ostatnio. No i wygrywasz gigant w Szczawnicy, na Palenicy.
Tak, udało się zrobić dwa w miarę podobne przejazdy. Ustawienie się nie zmieniło, dlatego fajnie, że trasa jakoś wytrzymała dwa przejazdy. Bardzo jestem z siebie zadowolony, bo tym bardziej, że nie jeździłem bardzo długo giganta od zeszłych Winter Cupów w sumie, więc tylko na plus teraz slalom, więc walczymy dalej.
Strasznie dzisiaj dziurawo na trasie.
No niesamowicie dziurawo. Jeszcze teraz salmiak związał tę dziurę, więc jest taka frytka, <laughs> bym powiedziała.
No i powiedz, co ugrałaś dzisiaj?
Co ugrałam? 7. miejsce, ale 1 setną straciłam do szóstego, także no trzeba popracować do przyszłego tygodnia. Tak, bo tak to jest, niestety. Szczawnica straszna góra.
Ależ jesteś w formie, widzę, że nawet to drugie miejsce cię nie zadowala.
No tutaj gonię pierwsze moje miejsce na Winter Cupach. No teraz się nie udało, tutaj w drugim była lekka przygoda, na szczęście przewaga zbudowana w pierwszym przejeździe mi tutaj utrzymała na podium. No co mogę powiedzieć, jeszcze, że no, góra moja ulubiona, więc No, będzie walczony na slalomie i za tydzień też się widzimy i tam będę gonić też to pierwsze, może się uda.
Pamiętam.
O, jak uda się, jak się uda, nie wiem.
Stanisław, ależ widziałem to niezadowolenie po tym, jak wjechałeś na metę. Powiedz, czemu byłeś taki smutny?
No, po pierwsze spadłem w pozycjach, no i niestety z przygodami u góry. Myślałem, że już będę praktycznie poza trasą, no ale się utrzymałem. Dół mi się dobrze jechało, no ale zabrakło tych kilka setnych, żeby utrzymać pozycję, więc jestem niezadowolony, no bo walczę tam o generalkę, więc liczą się każde punkty.
Słyszałem, że wymoczyłeś to i owo wczoraj w Dunajcu, no i to chyba nie była dobra recepta.
No nie, no trochę trening był wczoraj za mocny, bo aż skurcze łapały w tym potężnym udzie, ale no co, no widać trzeba było nie trenować, tylko przyjeżdżać i wygrywać, no to jest recepta na sukces.
Maja, mam wrażenie, że te nasze wywiady strasznie monotonne. Zwycięstwo, dominacja, absolutne tutaj, wiesz, zniszczenie rywalek. Czy możemy spodziewać się jakiejś odmiany? Nie życzę ci tego.
Ja mam nadzieję, że nie będziemy się spodziewać tutaj żadnej odmiany, ale no zobaczymy, co będzie, to będzie. To jest sport, tu się może wszystko wydarzyć.
Kurna, wszystko się może zdarzyć. Wielkie odkrycie. Jasne, kurwa, że wszystko się może zdarzyć.
Tak, oprócz jeszcze potężnego uda trochę jajeczka zmoczyłem, więc myślałem, że to będzie klucz do sukcesu. Niestety nie udało się. Na następnych zawodach się na pewno uda.
Może trzeba w czym innym wymoczyć.
W śmietanie.
You whisper softly to me, you're in control.
Just like a child.
6 tyczek łokieć, 4 przelot, tyczka vertical i dalej
No end and no beginning. You're here with
Ale masz bufet.
Fajne, co? Nowa szyba.
Opowiadaj, jak bardzo ciąży niebieska koszulka lidera slalomowego.
To nic nie ciąży, to tylko przyspiesza i motywuje do jeszcze szybszej jazdy, szczególnie żeby zatrzymać ją na ostatnie zawody i później już na zawsze, bo to zawsze będzie fajna pamiątka, ale nie ciąży to na mnie ani trochę, tylko bardziej motywuje, żeby zaraz utrzymywać dobrą formę.
No ale każdy chce ją zabrać teraz.
No to będą musieli to zrobić wręcz, bo łatwo tego nie oddam.
Jak to jedziesz? Tu, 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 tu i tu. Wiecie, co to jest?
Przypominam, że jedziemy na komendę. Uwaga, jazda, wtedy lecimy. Zakładamy kije. I uwaga, jazda!
Podobno jedziesz jako lider polskiej reprezentacji studenckiej do Słowenii na Inter Winter Cup. Czemu to zawdzięczasz?
Ja jeszcze o tym nie słyszałem, ale widzę, może masz jakieś przedszpiegi. Jeśli by się tak stało, to zrobię co w mojej mocy, żeby tam jakoś poobracać w takim razie. No, tym razem dzisiaj się coś nie udało, jakiś pech, zmęczenie. Niestety.
Ty musisz mniej grać na komputerze, a więcej jeździć na nartach chyba, z tego co widzę.
No, nie ukrywam, że dzisiejszy gigant to chyba mój najlepszy w życiu. Fajna jazda. Bardzo, bardzo zadowolony. Telepało strasznie, ale był gaz.
A w co grasz teraz?
W Tibie, w Tomb Raider.
No i proszę, wróciłaś na zawody AZS Winter Cup. Dzisiaj całkiem niezły występ. Nie żałujesz, że odpuściłaś trochę klasyfikację generalną?
Troszkę żałuję szczerze, ale nie byłam w stanie przyjechać tu w innych terminach, bo akurat miałam egzaminy w każdym z tych terminów, więc wiadomo, jest żal, ale nie mogłam za bardzo nic zmienić.
Widzimy się na finale?
Mam nadzieję. Zobaczę na studiach, ale mam nadzieję, że się uda, tak.
A jak ci się dzisiaj w ogóle podobała trasa? Cieplutko było.
No, było miękko i dziury też było czuć, ale fajna zabawa, więc fajnie. Finalnie się skończyło.
To gratuluję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Just like a dream, you are not what you seem. Just like a prayer, no, just your voice can take me there. Just like a prayer, your voice can take me there. Just like news to me.